I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Black Mesy. Powracamy w sumie po żadnej przerwie, bo wy macie odcinki wrzucane codziennie o 19:00. Ale ja miałem dosyć taką <clears throat> delikatną przerwę. Minął chyba prawie tydzień od tego, jak ostatnim razem grałem w tą grę, także zobaczymy, jak dużo będę pamiętał. Ale w międzyczasie były odcineczki, były gierki z ekipą w CS-a. Za niedługo pojawi się także Antistazji. A, dobra, już wszystko pamiętam. No i zaczynamy oczywiście od śmierci. <laughs> Dobry jestem. Super tak zacząć, tak. <sighs> Dobra. Shotgunik. Nie.
Blood loss detected.
Za dużo jest ich. Jest za dużo tych wieżyczek. Trzeba to jakoś inaczej zrobić. O, nawet się cofnąłem. Dobra, przejdziemy sobie pod tym po prostu. Jeśli nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie. Czy mnie to tu zabije? Tak. Nie, niekoniecznie chciałem to zrobić w ten sposób. Ale dobra, niech będzie.
Take me with you. I'm the one man who knows everything.
Nie, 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 koledzy.
Oh!
Dobra, nie ma szans. Nie ma szans.
Blood loss detected.
Chciałem kolegów uratować. A jak się nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie. I w ten sposób się biega. Jako człowiek, który jest inteligentny, to musimy to załatwić niestety <clears throat> bardziej życiowo. Znowu te... O cholera. Będzie wszystko w porządku. Coś tu od razu do mnie...
Jeszcze jeden. Powinien tutaj być. Nic nie oberwałem. Zostaw mnie. Zostaw mnie coś. Nic nie jest pod kontrolą wojska, to wszystko jest pod moją kontrolą. Zostawcie mnie. Chamy. Z brodami. Jeszcze plecy jakieś. Jezu, rakietnicę ma! Na Boga, co oni tu robią? Spokój się z tymi granatami, ziomek. Ty, no co 5 sekund, kurwa, granat rzucasz. Ty. O. Kurwa, gdzie on jest?
Minor lacerations detected.
A, Boziu. Nic nie ma, nic nie ma. To jest jakaś ciężarówka. Mogę tu wskoczyć? Mogę. Coś mi to daje? Nie. <laughs> Nic mi to nie daje. No dobra. <clears throat> Do not stack. Okej, thank you. For many lesson. Dobra, jak mam skądś iść, to idę tędy. Nie wiem, czy w ogóle dobrze idę, tak sobie to przechodzę. No tu chyba byłem. Tak. Okej. O cholera!
Blood loss detected.
No, leżeć. Musiała aktywować. Teraz to mogą strzelać. Dobra. 38 życia. To nie jest zbyt dużo. No ale cóż, lepsze to niż jeden życia. Więc trzeba tutaj pobiegać. Oczywiście nie działa. Ciekawe. Są puszeczki, które sobie mogę rzucić. Nic mi to nie daje, ale to chyba trzeba się po prostu tędy jakoś przebić. Kolegę trafiłem granatem. Osłona pewnie była. O nie, kolejny naukowiec. Cholipcia. Niedobrze. To wygląda, jakby miało coś tu wybuchnąć. No wygląda, ale nie wybucha. Po głowie.
Blood loss detected.
Jezusie! No, to będzie dosyć... A tutaj co jest? Tu mogę kurwa zeskoczyć. Ale wolę tego nie robić, bo tu przechodziłem już. O Boże, teraz się będę miotał. Miotał jak szatan. Dobra. Mam ostatniego granata, może nim trafię. Pyk!
Ammunition depleted.
Chyba go nie trafiłem. Nie wszyscy... O, drzwi mi zamykają. Co jest za kurwa wyobrażacie? Halo, panowie. Żartują sobie? Jakiś odłamkowy miał być rzucany, tylko pytanie, czy to nie on.
Blood loss detected.
Kurwa!
Blood loss detected.
Mnie puszują. Dobra, okej, spokojnie.
Blood loss detected.
Nie miło tak kolegów. Dobra, chodź tu. <clears throat> Same granaty rzucają, a nic więcej nie robią. Jeszcze mi zbijają szybkę.
Blood loss detected.
Jeszcze mówił o trzech życia.
Seek medical attention. Warning. Vital signs critical. Emergency.
Cokolwiek, panowie.
User death imminent. Power 15%.
Jakakolwiek apteczka, panowie. Ja wygląda jak pomieszczenie, do którego mógłbym się dostać.
Power 30%.
Dobra, gdzie jest jakieś takie bezpieczne zejście w dół? Tam. Tu, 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 tu. O.
Power 45%. Power 60%.
O Boże, nie ma to jak znaleźć jakąś apteczkę. Pół żyćka. Pół żyćka. Tu jeszcze coś. W szczęście umiem skakać.
Power 75%.
Się coś mogłoby zapalić, ale... To wygląda, jakby w ogóle ktoś... Co to jest? Pestki do shotguna? O Boże. <laughs> Dobra, ja dalej się powinienem kierować w górę. Taki jest nasz cel. Wyjść stąd. Taki jest nasz cel. No to może korzystając ze chwili wczytywania, zapraszam do oceny filmiku. Łapka w górę, łapka w dół, jeżeli wam się nie podoba albo wam się podoba. Komentarze, co można dodać, co można poprawić, co można zmienić. I czy ogólnie seria wam przypada do gustu.
O kurwa. Co jest? Zawaliło mi się pod nogami, cholipka. Nie działa? Może nie działa, ale ja przejdę sobie szybą. Apteczkę, czy ja otworzę z tej strony? Nie otworzę. Może ja delikatnie ściszę tą grę, bo czuję, że dalej ona może być za głośna. Cholera. O cholera. Dobra, nie bolało. To się powinno speedrunować tak czysto teoretycznie. To mogę zamknąć? Nie. Nowy jakiś odłamkowy. Czy ja mogę się schować do śmietnika? Tak. Dobra. Oj, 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 oj. Kurwa, co się dzieje? Nie ma fallback, kurwa. Nie wyjdę tędy. Dobra, jolo. Dawaj, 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 dawaj. Gdzie jest jakaś droga do wyjścia?
Chwila, on się sam... Jest bombardowanie jakieś z góry. Kurwa.
Blood loss detected.
Pierdalaj mi tu stąd. Nie wejdę do tego bunkra. Ale to jest... Na pewno nie wejdę? Kurwa. Gordon!
Seek medical attention. Power 15.
Jak totalny noob to rozegrałem. Kurwa, najgorzej na świecie, nie? Człowiek nie wie, gdzie ma biec. Jezusie, Dobra, czytamy spokojnie.
Loss detected.
Uuu. Już przycięło mi grę. Nic nie ma. Dobra, po kamieńka. Aj! Kurwa! <laughs> Dobra, szybciutko. Pyk, pyk. Dobra, szybciutko. Nie, tu trzeba mądrze. Trzeba mądrze, trzeba mądrze, trzeba mądrze. Nie. Też nie.
Minor fracture detected.
Dobra, wiem, gdzie mam iść. Na bogów. Tu. I tu. I ucieczkamy. Oni mnie nie złapią w kanale chyba. Jeżeli mogę ich ominąć, to ja wolę ich ominąć w tym momencie. Ja nie jestem zbyt dobrze wyposażony. Chłopaki gdzieś tam w plecy mi strzelali, ale już mnie nie dorwą. Tak mi się przynajmniej <laughs> wydaje. Czy zrespią za mną i mnie walną po wczytywaniu. O, rajciu, rajciu. To nie jest najprzyjemniejszy segment, w którym można grać, ale nie jest też jakoś tragicznie. Wszystko uspokoiło od razu. Jest winda jakaś, która oczywiście nie działa.
To jest ta chwila wytchnienia, którą dostajemy. Kurwa, co jest?
Minor lacerations detected.
Ktoś mówił o chwili wytchnienia? A właśnie przestałem mówić o chwili wytchnienia. Dobra, niestety nasz... Mało życia, amunicji w opór. Zombifikowany Barney. Kurwa mać. Rzucę headcrabem sobie. Nowa dyscyplina sportowa. Nie da się wyskoczyć. Szkoda, szkoda. To jest tylko farba, dobra. Jak strzelę w gaśnicę, się nic nie stanie. Ale żal straszny, że się nie zbija. No ale dobra.
Hold on a moment. I can provide you with my ID card.
A tu? Dobra. Czy oni będą wiedzieć, że ja tu jestem, czy nie?
I've killed 12 dumbass scientists, and not one of them's fought back.
Bo nie wiedzą.
Sucks.
Gdzie jest twój kolega? Ty, nie tędy? Cześć. Dzień dobry.
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project.
Niestety.
Judging by your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong. Isn't that right? Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base.
No niestety tak.
With the transit system out, I couldn't tell you how to get there.
Jest.
But there's an old decommissioned rail system somewhere through here beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever is left of the Lambda team. You can trust them. You can trust all of us.
Dobra, pójdziesz ze mną? Prawdopodobnie nie. Dobra. No i mało tego rechargera, no ale trudno. Przynajmniej życia sporo. Dobra, ale nie idźmy pierw tu. Sprawdźmy sobie tutaj. Ja wolę nie mieć. Czy mogę... Czysto teoretycznie mogę sobie... O! A mi się podoba, bo sprzątamy po sobie. Pamiętajcie, sprzątajcie po sobie śmieci, nie śmiećcie na ulicach. Jest to brzydkie, niedobre i potem ktoś musi to za was sprzątać. A nie jest to miłe, mimo że ktoś tym ludziom płaci, no to niestety. Powiedzmy, że to nie jest najmilsza praca na świecie. Sprzątanie ulic, tak mi się przynajmniej wydaje. A mieć przejście tu, kurde. O, ja cię pierdolę!
Medical. Vital signs are dropping.
Jak ja mam przed tym unik robić? Leżeć. Nie. To jest głupi pomysł. Może światło nie pada tu zbyt dobrze, ale ja widzę te eksplozywy. Dobra. Jesteśmy opluci. Opluci to jest jakieś wejście na górę. Ktoś tu będzie?
Power 50%.
Nie, ale mamy skrzyneczkę z HIV-em.
Spaleciak. Powinno dać jakoś dostać. To jest jakieś przejście dołem. Tu jest to. Dobra, czy do przodu, czy do... Chcę to pierw sobie obadać wszystko. To jest przejście. Boję się, że jakbym tu wstał, to mnie zabije, ale widzę, jest ochrona przed tym. Co to jest? U, granaciki. To jest to samo przejście. Aha, czy tam był zjazd windą? Był teoretycznie szybszy, ale pewnie mniej niebezpieczny. A tutaj sobie zejdę elegancko po drabinach. Aha, ale na końcu stracę trochę życia, tak? Nie. Dużo ryzykowałem tym skokiem, jeżeli by się zapadało faktycznie. Apteczki. To wygląda jak walka z bossem. Swoją drogą. Zbijamy skrzyneczki, bo trzeba. Jest taka tradycja. Jak się widzi skrzynkę, to się zbija. Dobra, próbujmy. Przejedziemy go. Mogłem próbować.
Major fracture detected. Automatic medical systems engaged. Morphine administered.
A i gdzie teraz? Straciłem pół życia. Nie no, nie przeleciałbym tak daleko, bez przesady. Mi się zawali pod nogami. Whoopsie. I co, rurą będę szedł? No dobra, idźmy rurą. Ale długo sobie już nie... O kurwa! Nie! Dobra.
Seek medical attention.
Dobra. Okej, po tej dość niemiłej niespodziance będę kończył, myślę, ten odcinek, ponieważ mamy już prawie 30 minut. Także ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie, no i życzę wam miłego dnia.